Z Andrzejem Fonfarą na meczu, po meczu właściwie Chicago Bulls, Washington Wizards, na meczu koszykarskim, ale o boksie. Przede wszystkim błyskawiczny komentarz na temat Schafera, czyli szefa Golden Boy Promotion, jeszcze szefa, bo walka z Golden Boyem zapowiada się dosyć interesująco, który już zostawia walkę Hopkinsa ze Stevensonem, mimo że Stevenson jeszcze walczy z niejakim Andrzejem Fonfarą.
No właśnie, wczoraj oglądałem Hopkinsa z Szumenowem. No pokazywali naszą walkę, tak, że będzie 24 maja. No ale Hopkins jakby zapomniał, że chyba jeszcze Stevenson walczy ze mną. Już zapowiadając, że będzie w tym roku jeszcze walczył ze Stevensonem. Także napisałem mu sobie na Twitterze wczoraj jeszcze od razu świeżo po walce, że jeszcze wciąż jestem w grze, tak, i żeby te swoje zapały na walkę ze Stevensonem odstawił, bo to ja 24 będę zwycięzcą i będzie musiał po prostu boksować ze mną, tak, jeżeli będzie chciał zunifikować te pasy, a ja będę musiał mu w tym przeszkodzić, tak, bo to ja będę zwycięzcą 24 maja i zdobędę tytuł Mistrza Świata Federacji WBC.
Takie rzeczy cię mobilizują, czy nie zwracasz na nie uwagi?
No jak widać, zwracam uwagę, mobilizują mnie, bo wiadomo, jestem młody, jestem głodny tego sukcesu, tak, chcę wygrywać i jak najbardziej takie rzeczy mnie troszeczkę denerwują, ale to jest taka, myślę, sportowa złość, motywująca, tak jak mówisz, także jeszcze bardziej mnie to motywuje, żeby pokazać wszystkim, że będę mógł wygrać ze Stevensonem, być nowym mistrzem świata i zmierzyć się w przyszłości z Hopkinsem.
Andrzej, moja opinia jest nieco inna. Ja uważam, że najlepiej by było, jakby już dzisiaj podpisał ten kontrakt na walkę. Najlepiej na 25 maja, bo im więcej zamieszania wokół siebie robi, im bardziej pewny jest tego, że ciebie łatwo pokona, jeden i drugi, to tym lepiej dla ciebie. Taka jest moja opinia. Mi się wydaje, że po trochu coś w tym jest, ale doskonale rozumiem złość sportową 26-letniego chłopaka, który daje z siebie wszystko po to, żeby pokazać, co potrafi w Montrealu.
No tak, to na pewno Hopkins jest legendą boksu, jest świetnym bokserem. Stevenson także jest dobrym bokserem, każdy jest profesjonalistą. Nie myślę, żeby na pewno mnie w jakiś sposób lekceważyli.
Oby, oby.
Oby, tak, oby. Także mam nadzieję, że Stevenson, z tego co widać, ciężko się przygotowuje. Także na pewno będzie super pojedynek. Ja będę też gotowy na wszystko, mogę powiedzieć. I no, wychodzę 24 po to, żeby pokazać dobry boks i oczywiście wygrać.
Informacja dla Stevensona, informacja dla Hopkinsa, informacja dla Schafera, dla Stevena Espinozy, szefa Showtime.
Zbliżam się, zbliżam się.
24 maja Andrzej Fonfara walczy ze Stevensonem.
Walczy i wygrywa, także zapraszam wszystkich na 24 maja, oglądajcie mnie. Ja wychodzę po to do ringu, żeby wygrać, żeby zostać nowym mistrzem świata.
No i zawalczyć w następnej walce, może z Hopkinsem, zobaczymy. Na razie koncentruję się na tej walce, wkładamy jak najwięcej wysiłków, treningi, w całe przygotowanie. Za tydzień wyjeżdżamy do Big Bear, tam spędzimy 3 tygodnie już prosto do Montrealu na walkę, także no będzie się działo.